Cześć, zapraszam na kolejną część mojego podcastu, audiobloga, jeśli można tak powiedzieć, na YouTubie. Dzisiaj proponuję temat na temat własności. Dlaczego taki temat akurat teraz? Skłoniło mnie do tego kilka rzeczy, które usłyszałem, wyczytałem w środkach tak zwanego masowego przekazu, w stacjach radiowych, w internecie, na różnego rodzaju portalach, na których można przeczytać, dowiedzieć się o różnych zjawiskach społeczno-politycznych i tak dalej. Zatem w ostatnimi czasy bardzo często i gęsto można usłyszeć na temat alternatywnego tak zwanych paliw, alternatywnego poruszania się komunikacji, transportu, czyli alternatywnych źródeł energii. No temat nie jest aktualny, powiedzmy od wczoraj czy od tygodnia. Dyskusja trwa szeroka i głęboka, aczkolwiek myślę, że mało merytoryczna od kilkunastu już, albo od kilkudziesięciu w zasadzie lat. No wiadomo, ropa kończy się, jej zasoby szacuje się na około do 50 lat, być może nawet już trochę mniej. Taki czas szacowało się około 10 lat temu, no teraz myślę, że jest to trochę mniej. W niektórych krajach są takie plany, że na przykład w 2025 roku, a więc już za 6 lat, zostanie zakazana produkcja samochodów spalinowych, czyli prosto mówiąc nie będzie można produkować samochodów na benzynkę czy na ropę, a jedynie na prąd, co jest tak bardzo w tej chwili forsowane. No ale dzisiaj nie będziemy zajmowali się tylko tematem paliw, ale tematem, jaki się z tym wiąże, czyli myślę tutaj o własności. Dlatego, że bardzo często już forsuje się ludziom i przyzwyczaja do tego typu myślenia, a w zasadzie do zmiany myślenia na temat własności w kontekście posiadania samochodu. Rozumiem, że coraz więcej ludzi posiada samochody, ponieważ kiedyś samochód był symbolem majętności, posiadania, pozycji społecznej, albo jak wszyscy lubią określać, tak zwanego prestiżu. Dzisiaj ta sytuacja się nieco zmieniła. Samochód w zasadzie może mieć każdy. No co do klasy, no to wiadomo, lepszy, gorszy, w zależności Na to, kto na co może sobie pozwolić, mniejszy, większy samochód, nowszy czy używany, jak to ma miejsce w Polsce. No, w Polsce podobno słyszymy na okrągło, że sytuacja się polepsza, pensje rosną, Polacy zarabiają coraz więcej, są zasobniejsi. No, chciałem zapytać, ciekawe którzy, bo w zasadzie pensje mamy wschodnie, a zarobki zachodnie. A w zasadzie pensje są radzieckie, jeśli można tak powiedzieć, mówiąc dosadnie. Także polemizowałbym, czy tak naprawdę sytuacja się zmieniła aż tak doskonale, jak to forsuje się w różnego rodzaju mediach. No ale zostawmy to. Własność. Dlaczego przygotowuje się ludzi już na myślenie tego typu, że samochód będzie usługą? Bo coraz częściej jest to poruszane w różnego rodzaju audycjach radiowych, przy właśnie dyskusji o napędzaniu samochodów, produkcji. Teraz odbyły się niedawno w Poznaniu targi motoryzacyjne. Właśnie tam można było obejrzeć na żywo samochody przyszłości tak zwane, no, które oczywiście będą produkowane i zasilane na prąd. Ale co ciekawe, należy zauważyć, może ktoś z Was tą informację obiła się o uszy, że te samochody będą dostępne nie wcześniej jak za 25 lat. Czyli to jest ćwierć wieku, bardzo długi okres, jeśli chodzi w tej chwili o 2019 rok. 25 lat to jest bardzo, bardzo długo. Nawet jeżeli, tak jak powiedziałem przed chwilą, w 25 roku zakaże się produkcji samochodów spalinowych w niektórych krajach, no to gdzie 25, a gdzie powiedzmy 45? Coś tu jest nie tak. Myślę, że tutaj jest coś tutaj niespójne, bo oczywiście niektóre samochody elektryczne już jeżdżą po świecie, również po Polsce, ale to jest liczba śladowa, nie ma w tej chwili w zasadzie infrastruktury, albo ona dopiero się rozwija i oczywiście, do czego zmierzam, jest to bardzo, bardzo, bardzo drogie. Przeciętnego człowieka w Polsce nie stać kompletnie na taki samochód. I właśnie o to chodzi. I tutaj pojawia się temat własności, a raczej współwłasności, która jest forsowana nie tylko w Polsce przez niektórych polityków czy przedstawicieli różnego rodzaju koncernów, ale jest to trend, którym chcą, prawda, różnego rodzaju osoby i i organizacje przyzwyczaić już do takiego typu myślenia, że no po co mieć własność, jak będzie lepsza współwłasność. Tutaj należy się zatrzymać i sięgnąć do 1948 roku, kiedy to została uchwalona tak zwana Powszechna Deklaracja Praw Człowieka. Została ona uchwalona podczas trzeciej sesji Zgromadzenia ONZ 10 grudnia 1948 roku. I oczywiście tutaj w tej deklaracji nie będę w tej chwili tego przybliżał, tego zagadnienia, ponieważ każdy może sobie zobaczyć w internecie i poczytać, ale chciałbym się zatrzymać na artykule 17. Co on stanowi, o czym on mówi? Cytuję. Artykuł 17, punkt 1. Każdy człowiek zarówno sam i wespół z innymi ma prawo do posiadania własności. Punkt drugi. Nie wolno nikogo samowolnie pozbawiać jego własności. No właśnie, artykuł 17 właśnie mówi o właściwie prawie niezbywalnym i podstawowym, jakim jest własność. A co się forsuje dzisiaj? Samochód jako usługa. No, będzie to coś wspaniałego, coś bardzo na czasie, modnego, trendy, czy jak to tam jeszcze wymyślą to, żeby zmienić nasze myślenie. No bo przecież po co mieć samochód własny? I to nie tylko samochód, do tego za chwilę przejdziemy, żeby ktoś nie powiedział, że jestem gołosłowny i tylko mówię o środkach transportu, to zaraz Wam pokażę, że ten trend myślowy już jest prezentowany, jeśli chodzi o inne płaszczyzny życia. Dlaczego samochód forsuje się jako usługa? Otóż dlatego, że właśnie samochody elektryczne są potwornie drogie. Taki samochód kosztuje na razie przynajmniej około 150 tysięcy złotych, jeśli mówimy o polskich pieniądzach, polskim przeliczniku. Kogo w Polsce na taki samochód stać? Ułamek ludzi. W tej chwili samochody, które są nafaszerowane elektroniką, a będą jeszcze bardziej, na przykład będą czujniki opon, asystent parkowania, asystent, prawda, pasa ruchu, pomoc w parkowaniu to już mówiłem, no będzie mnóstwo jakieś ABS-y, które będą obowiązkowe, wykrywanie zmęczenia kierowcy, to jest elektronika. Każda elektronika kosztuje bardzo dużo. Mówi się o tym, że jeśli cała ta Unia nieudana, pseudoeuropejska wprowadzi te różnego rodzaju zmiany w środkach transportu, to samochody podrożeją średnio, przeliczając na polskie pieniądze, o 10 tysięcy złotych. Do czego zmierzam?
Chodzi o to, że forsuje się już współwłasność, no po to, bo doskonale wiadomo, że te samochody będą bardzo drogie i nie każdy będzie mógł na to pozwolić, tak jak ma to miejsce teraz. I w tej chwili już w Polsce coraz mocniej forsuje się tak zwany car sharing, czyli no świetny pomysł, jeśli chodzi o założenia, w teorii oczywiście, no bo pozwala na zmniejszenie kosztów eksploatacji, prawda, smart city, wypożyczasz na minuty, załatwiasz swoje sprawy i oddajesz, nie ponosisz kosztów serwisu, ubezpieczenia, oczywiście kupna na pierwszym miejscu, wymiany płynów eksploatacyjnych, części, napraw, ewentualnego ubezpieczenia oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Czyli te wszystkie koszty są pomijane na rzecz właśnie wspólnego wynajmu. I to są tego typu poglądy, szczególnie do ludzi no, w takim wieku produkcyjnym, no bo po co mieć własny samochód? Przepraszam bardzo, jak on drogo kosztuje, no lepiej mieć nie swoje, tylko wspólne, ale będzie to tańsze. No czy będzie to tańsze, to warto sobie zrobić taką symulację finansową w internecie. Jest mnóstwo stron, można to sobie przeliczyć i zobaczyć, jak to tanio wychodzi. Jeśli policzymy kupno samochodu, a wypożyczanie nawet powiedzmy nie kilkanaście dni w miesiącu. Pomijam no, taką również możliwość, która też jest forsowana, ale ona jeszcze jest do przyjęcia, ponieważ bierzemy samochód w leasing, czyli podpisujemy umowę na przykład na 2-3 lata, płacimy tam 20% jego wartości, a resztę płacimy tak zwany czynsz albo wynajem za ten samochód i albo po tych 3, 2 czy 5 latach ten samochód wykupimy, albo znowu będziemy musieli płacić od początku te pieniądze i weźmiemy nowy. No ale czy to jest takie bardzo opłacalne, to bym średnio powiedział. Czy koszty są niższe? Są niższe, ale biorąc kolejny samochód, to te koszty sobie podnosimy z powrotem, no bo z powrotem spłacamy. Więc jest to takie spłacanie w nieskończoność, never ending story. Ale wróćmy do własności. Czyli forsuje się nam już powoli, że samochód będzie usługą. No będzie usługą dlatego, bo będzie potwornie drogi, więc nikogo nie będzie na ten samochód, na ten pojazd stać, więc lepiej będzie nie posiadać swojego, tylko lepiej będzie wypożyczyć, tak jak dzisiaj wypożycza się rowery. No ale rower a samochód to jest troszeczkę coś innego i jakby no, już jest to ograniczenie moim zdaniem wolności, ponieważ samochód swój, podchodzę do niego, o której godzinie mi się podoba i gdzie, Przekręcam stacyjkę i jadę gdzie chcę, kiedy chcę i o której chcę. A jeśli będzie już to, prawda, samochód wypożyczany, no to trzeba będzie do niego dojść albo dojechać, wypożyczyć, opłacić. Być może on nie będzie zawsze dostępny w każdym punkcie w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Także moim zdaniem jest to rozwiązanie mało komfortowe, no ale takie są pomysły chorych ludzi, tak aby właśnie ludzi pozbawić, wbić do głowy, że posiadanie nie jest modne i lepsza jest współwłasność niż posiadanie. Kolejny przykład na tego typu forsowane myślenie pojawia się na przykład całkiem niedawno. Pewna firma z niebieskim, żółto-niebieskim logo, z literką A na końcu, wprowadza do swojej oferty tak zwanych mebli na wynajem. Jest to całkiem w zasadzie nowa usługa. Polega to na tym, że nie trzeba będzie kupować mebli do swojego domu czy do biura, tylko takie meble będzie można również sobie na dłuższy czy krótszy okres wynająć, prawda, nie martwiąc się ewentualnie o drogie kupno tych mebli, no bo meble też potrafią być drogie, są tanie oczywiście w różnego rodzaju firmach, u różnego rodzaju producentów, ale są meble i drogie, albo na przykład niepotrzebne, na przykład ktoś organizuje eventy, czy różnego rodzaju spotkania biznesowe, czy imprezy, no i potrzebne są takie meble, no to po co kupować, jak można wynająć. Ale tutaj w tej ofercie chodzi o to, żeby w ogóle jakikolwiek mebli nie kupować, tylko żeby wynajmować. No ale znowu, no co, no ja się zastanawiam nad tym, no bo meble to jest raczej taka bardzo sprawa osobista i ja bym nie chciał po kimś na przykład, kto będzie użytkował te meble przez 2-3 lata, brać powiedzmy jako kolejna osoba tych samych mebli znowu pod wynajem, kiedy te meble będą na przykład zdewastowane, porysowane, czyli poniszczone, albo będą pachniały w ten czy w inny sposób, bo były użytkowane przed kogoś, kto na przykład pali, kopci papierosy w domu jak elektrowóz albo dwa spalinowe, a nie elektryczne. No i użytkowanie takich mebli jest mało komfortowe, mało estetyczne i mało funkcjonalne moim zdaniem, jeśli one będą na przykład dewastowane. Także ja sobie tego nie wyobrażam jako osoba do mieszkania miałaby wynajmować meble. No ale tutaj znowu forsuje się pomysł, po co posiadać, jak można współdzielić. Meble, mieszkanie. Kolejny przykład, taki bardzo charakterystyczny, który już w Polsce zauważyłem, że jest dyskusja na ten temat w różnego rodzaju informacjach, tak samo w radiu, właśnie o mieszkaniach. Po co kupować, jak można wynajmować, jeśli chodzi o mieszkanie. No właśnie, mówi się tutaj oczywiście, prawda, którzy forsują tego typu myślenie i poglądy. W przypadku mieszkań mówi się o Polakach, że no tutaj mają w sobie zakodowany kult posiadania, że ma to swoje korzenie w komunizmie, gdy wiele rzeczy było niedostępnych na co dzień, nie tylko z braku pieniędzy, ale też z braku ich fizycznej, prawda, niedostępności, niemożności posiadania, wyprodukowania w gospodarce, centralnie sterowanej itd., itd. Prawda. Kiedy przyszła wolność, no czy ta wolność przyszła, to bym był sceptyczny, powiedzmy w 1989 roku, no to wiadomo, wszystko stało się realne, dostępne, przynajmniej w teorii, no bo kogo dzisiaj stać na mieszkanie, gdzie metr kosztuje już 7 tysięcy, a pensja, tak jak powiedziałem wcześniej, jest radziecka, wschodnia i przy dobrych układach, przy zwykłej pracy, <laughs> bez znajomości zarabia się ledwo 3000, żeby 3000. No ale dobra, to jest inny temat. I tu no, forsuje się Polakom, że oni mają właśnie, że my Polacy mamy taką wrodzoną skłonność do posiadania, że musimy mieć, posiadać. No ale czy posiadanie, a wynajem mieszkania to jest coś, co można pogodzić, szczególnie to drugie. Wynajem mieszkania moim zdaniem jest dobry wtedy, kiedy gdzieś, prawda, jedziemy, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, jedziemy na jakiś krótki, przynajmniej niedługi czas do innego miasta, do innego regionu, no i musimy gdzieś mieszkać. Wtedy wiadomo, że wynajmujemy pokój, mieszkanie samodzielnie z kimś i tak dalej. Natomiast trudno mi w to uwierzyć, żeby jakikolwiek człowiek na tej planecie chciał przez całe życie, do końca życia wynajmować coś takiego jak mieszkanie. No tutaj ci, którzy niedawno słyszałem w takiej audycji radiowej, że no przecież w Niemczech się nie kupuje mieszkań w ogóle kompletnie, tylko tam mieszkania się wynajmuje. Tylko ten pan, jeden z drugim, którzy o tym mówili, zapomnieli jakoś powiedzieć, ile się zarabia na zachodzie, nawet w takich Niemczech, a ile zarabia się w Polsce. Także tego już nie powiedzieli, tylko powiedzieli o samym pomyśle, samym trendzie, jaki to on jest wspaniały i doskonały. Ale znowu tutaj jest tendencja do, bym powiedział, zamachu na własność, ponieważ tak jak na początku wspomniałem, artykuł 17 ONZ z 1948 roku stanowi, że własność to jest Jedno z największych praw człowieka, którego nie wolno pozbawiać. Natomiast widzimy, że mamy rok 2019 i dokładnie ma miejsce coś takiego, trend odwrotny, bym powiedział do naturalnego, nie posiadaj nic, tylko współposiadaj i płać za to 2-3 razy więcej, bo w przeliczeniu, jeśli chodzi o mieszkanie, to tak dokładnie to wygląda. Na długą metę nie opłaca się wynajmować mieszkania, no chyba że ktoś ma wysoką emeryturę, wie o tym, że będzie ją miał i ma wysokie zarobki. Ale nawet wówczas z ekonomicznego punktu widzenia mieszkania nie opłaca się wynajmować, ponieważ zawsze będzie to kosztowało drożej, nawet jak doliczymy urządzenie, remont, prawda, i eksploatację, niż wynajem cały czas. Także no, moim zdaniem jest to pomysłem nienormalnym. Ale już podsumowując, właśnie te trzy aspekty, jeśli chodzi o własność i to w kontekście, tak jak na początku powiedziałem, samochód, czyli środek transportu, różnego rodzaju inne rzeczy, które używamy na co dzień, czyli na przykład meble i w końcu podstawowe, jakby podstawowe potrzeba człowieka, jakim jest mieszkanie, również forsuje się, że po co posiadać, jak można wynajmować. Także kończąc, moim zdaniem jest to pomysł abstrakcyjny, wymyślony przez ludzi lub różnego rodzaju organizacje, które no, chcą rządzić tym światem, tak aby zmienić myślenie ludzkości i aby wyrugować w ogóle własność z życia społecznego. Tak, żeby człowiek niby wolny, który posiada prawo do wolności, nic nie posiadał. No bo jak nic nie posiadasz, no to w zasadzie trudno powiedzieć, że jesteś wolny. Jest w tym momencie zagrożona twoja suwerenność, twoja w zasadzie bym powiedział niepodległość, stanowienie o sobie, bo nic nie posiadasz. A jeśli nic nie posiadasz, to można nad tobą bardzo prosto panować i zapanować. Także zachęcam wszystkich do zgłębiania tematu. Jeśli ten temat i ten podcast zainteresował kogoś, to zachęcam do słuchania mojego kanału. Komentujcie, co się Wam podoba, co byście zmienili. No i zachęcam do słuchania kolejnego odcinka na moim kanale. Juliusz Zacharzewski, do usłyszenia.